Siemano, witamy na Lootboxie jak zawsze o 16. Przychodzimy dzisiaj do Was z kolejnymi newsami ze świata filmów, seriali i gier. A tak właściwie to jeśli Cię jeszcze nie ma na naszym Discordzie, to serdecznie zapraszam do opisu. Zostawcie jeszcze łapkę w górę na starcie, bo oglądanie z łapką to lepsze wrażenia. Potwierdzone info. Rozpoczniemy po Wiedźmińsku, bowiem parę dni temu otrzymaliśmy w swe ręce film prezentujący Bestiariusz Wiedźmiński od Netflixa. Możemy w nim doszukać się m.in. Kikimory oraz Strzygi. Film zyskał niezwykłą popularność, bo już w niecałe 4 dni zdobył on ponad 381 tysięcy wyświetleń i 25 tysięcy łap w górę. Co świadczy o tym, że fani odczuwają niesamowity niedosyt wiedźmińskiej opowieści od Netflixa i zapewne nie tylko od nich, bo kto nie pograłby sobie w Wiedźmina 4. A tak swoją drogą, co myślicie o potworach z pierwszego sezonu? Czy waszym zdaniem zostały wykonane dobrze? Podzielcie się w komentarzach. Premiera The Last of Us 2 już lada moment, czyli obecnie dostajemy wysyp materiałów promujących i objaśniających kulisy produkcji. Otrzymaliśmy kolejny materiał, w którym przedstawiono historię oczami twórców, objaśnione zostały również cele i koncepcja na całokształt gry. Premiera 19 czerwca, a podekscytowanie wciąż rośnie. Jakie jest wasze zdanie? Zagracie? Ja od siebie mogę powiedzieć, że nie odpalę gry na premierę, gdyż nie grałem w pierwszą część, więc jeszcze sobie na ogranie dwójki trochę poczekam. Ostatnio wspomniałem wam o nadchodzącym ostatnim sezonie 13 powodów, a teraz otrzymaliśmy już zdjęcia, które prezentują parę ciekawych scen, m.in. na pierwszym zdjęciu widzimy, jak grupa przyjaciół wita Justina, ale zobaczcie na to zdziwienie na twarzy Claya i Alexa. Pozostaje pytanie, co z Justinem. Wygląda na to, że namiesza w czwartym sezonie. Następnie możemy zobaczyć tak na dobrą sprawę zdjęcia, które nie mówią nam za wiele, ale pewnie więcej dowiemy się 5 czerwca. Na ostatnim zdjęciu możemy zobaczyć jeszcze Jess, która jak zawsze potrafi wpakować się w kłopoty, a ukazane jest zapewne sprawdzanie, czy uczniowie nie noszą przy sobie broni do szkoły po incydencie z Tylerem. Call of Duty Warzone radzi sobie naprawdę dobrze, lecz plany krzyżują jak zawsze cheaterzy, których wysyp na gry free to play jest niemożliwy. Activision postanowiło wprowadzić niecodzienny sposób weryfikacji, bo poprzez SMS. Użytkownicy przy rejestracji będą podawać numer telefonu, na który będzie wysyłana wiadomość, a co najistotniejsze w tej sprawie, każde konto będzie powiązane z jednym numerem, więc jeśli będziemy chcieli skorzystać z innego konta, będziemy zmuszeni do nabycia nowego telefonu. Jak zadziałają nowe metody studia? Sami się niedługo przekonamy. Kapitan Marvel to film, który odniósł naprawdę spory sukces. Obejrzałem go już jakiś czas temu, ale pamiętam, jakie fajne wrażenia na mnie wywarł. Opowiada on o Carol Danvers, czyli kobiecie, która była pilotem amerykańskich myśliwców, a niedługo później zyskała niesamowite moce. Ale przejdźmy do sedna, bowiem otrzymaliśmy informację, że Michelle MacLaren, czyli etatowa reżyserka odcinków Gry o Tron oraz Westworld, dołączyła do osób, które najprawdopodobniej przyczynią się do powstania sequelu. Biorąc pod uwagę sukces Gry o Tron oraz Westworlda, mam wielkie nadzieje co do przyszłości projektu. Ostatnio odbyło się ciekawe spotkanie Ubisoftu z inwestorami, na którym został poruszony temat przyszłych gier studia. Mowa była, że Ubisoft wyda 5 tytułów do 2021 roku. Oczywiście bardzo prawdopodobnym jest, że jednym z nich będzie następna odsłona świetnej serii gier Far Cry. Bo odliczając nadchodzącego Assassina, Watch Dogs, R6 i Gods and Monsters, zostaje nam jeszcze jeden duży tytuł, który moim skromnym zdaniem ukaże się jako właśnie nowa odsłona świata Far Cry. A wy jak uważacie? Macie może jakieś swoje propozycje na ten piąty tytuł od Ubi? Koniecznie piszcie na dole w komentarzach. Ostatnim newsem na dziś będzie niewiarygodny gameplay z gry Ghost of Tsushima. No sami zobaczcie, jak to wygląda.
Nie wiecie nawet, jak się cieszę, że materiał został przedstawiony jako faktyczny gameplay, bo w przeciwieństwie do Assassin's Creed Valhalla, którego cinematic był świetny, ale Ubisoft najwidoczniej ma inne pojęcie na temat słowa gameplay. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Ja życzę wam od siebie miłego dnia, trzymajcie się i cześć.